Krwawił się. Teraz przystępujemy do opatrzenia podudzia prawego. Używane są szyny Kramera. Są to urządzenia, które mają na celu stabilizację złamanej kończyny. Zostało zatamowane krwawienie podudzia. Sprawdzane są co chwilę, jak widać, czynności życiowe u poszkodowanego. Sprawdzamy czynności życiowe minimum co 2 minuty, ponieważ stan poszkodowanych w bardzo szybkim tempie może się zmieniać. Stąd musimy monitorować przez cały czas sytuację. Triażysta, czyli nasz głównodowodzący akcją ratunkową, ma jak widać na uwadze całą akcję, stara się sprawdzać u każdego poszkodowanego stan oraz to, czy potrzebna jest naszym ratownikom jakaś pomoc. Mamy deficyty sprzętowe. Nie wszędzie niestety udało nam się wykorzystać nosze, stąd przez chwilę poszkodowany z amputowaną kończyną górną musi poczekać na transport medyczny. Prowadzona jest procedura resuscytacji u poszkodowanego z podtopienia. Podłączany jest również defibrylator. Za chwilę przyjadą pierwsze zespoły pogotowia ratunkowego i poszkodowani będą mogli być ewakuowani z miejsca zdarzenia. Zwróćcie Państwo uwagę na to, co robią teraz ratownicy z podtopionym naszym poszkodowanym. W tej chwili odsuwają się, ponieważ defibrylator wydał komendę, aby się odsunąć. Następuje analiza oraz jeżeli wykryje taką potrzebę, będzie wykonywany strzał z energii elektrycznej, który ma na celu właśnie
Dobrze, panowie, macie deskę, dwóch do mnie.
zapobiec, wyciągnąć poszkodowanego z nagłego zatrzymania krążenia. Jeden z poszkodowanych z samochodu został już ewakuowany w strefę bezpieczną. Pogotowie ratunkowe przejęło go, stąd mamy deskę ortopedyczną, która może teraz zostać użyta do następnego poszkodowanego, który jest poważnie ranny.
Macie tutaj, tak? Wszystko grane.
W tej chwili przekładamy tego poszkodowanego na deskę. Zwróćcie uwagę, w jaki sposób jest to robione, tak aby oś kręgosłupa była ciągle prosta. Stąd deska ortopedyczna, żeby zapobiec wtórnym urazom kręgosłupa.
Chodź ze mną tylko, chodź ze mną.
Jeden z ratowników został teraz przechwycony przez triażystę, ponieważ pomoc jest potrzebna ratownikom, którzy udzielają pomocy porażonemu prądem. Porażony prądem, jak widać, został zamieniony już z naszego fantoma na naszego prawdziwego poszkodowanego. Dlaczego tak zostało zrobione? Ponieważ udało nam się na szczęście odzyskać funkcję życiową poszkodowanego podczas prowadzenia resuscytacji.
Sytuacja jak wygląda tutaj? Który to jest szyk? Drugi w tej chwili nie powraca, tak?
W tej chwili po badaniu stwierdzono po porażeniu prądem oparzenie przedramienia lewego, które w tej chwili jest zaopatrywane.
Kontynuujcie, tak?
Teraz będzie on przekładany na deskę ortopedyczną, będzie mógł być przygotowany do transportu oraz przejęcia przez pogotowie ratunkowe.
Jest to zdarzenie masowe, stąd niestety karetki nie przyjeżdżają od razu. Zazwyczaj wygląda to w ten sposób, że mamy deficyty karetek oraz nie może to działać dokładnie tak sprawnie, jakbyśmy sobie życzyli. Stąd bardzo ważna rola ratowników grupy Enea, aby oni mogli w pełni profesjonalnie przygotować poszkodowanych do transportu, wykrywając główne urazy oraz zabezpieczając je. Znacznie przyspiesza to całą procedurę. Oni jak najszybciej powinni znaleźć się w szpitalu. Poszkodowanymi z grupy żółtej, którzy siedzą sobie tutaj z Państwa lewej strony, zajmuje się oczywiście ratownik, badając ich stan przez cały czas, sprawdzając funkcje życiowe oraz czy pomoc nie należy im się jednak w trybie nagłym. W tej chwili oni czekają, są drudzy w kolejce do ewakuacji przez pogotowie ratunkowe. Pierwsi są oczywiście koloru czerwonego, czyli ci, których tutaj mamy tą trójkę. Jeden z poszkodowanych został już ewakuowany. Później ewakuowani są poszkodowani grupy żółtej. Na końcu dopiero ci poszkodowani po Państwa prawej stronie są to poszkodowani z grupy zielonej, którymi też zajmuje się profesjonalny ratownik. On wspomaga psychicznie poszkodowanych, ponieważ są w stresie ciężkim po zdarzeniu, jakie miało miejsce. Sprawdza ich funkcje życiowe, zabezpiecza urazy.
To kontynuujcie.
Następna karetka pogotowia przyjechała i może nastąpić ewakuacja jednego z poszkodowanych. W tej chwili gotowy jest do ewakuacji poszkodowany przygnieciony drzewem po amputacji przedramienia prawego. Ewakuujemy zawsze nogami do przodu, stąd, że jeżeli któryś z ratowników potknie się, no to nasz ratowany upadnie, owszem, natomiast na szczęście nogami do przodu, a nie głową do przodu, stąd dość kontrowersyjny sposób przenoszenia poszkodowanego nogami do przodu. Nie ma to symbolizować jego stanu, tylko jego bezpieczeństwo. W tej chwili jest jeszcze prowadzona resuscytacja osoby podtopionej. Mamy przewracanie poszkodowanego na desce z porażonego prądem. Zabezpieczone zostały jego urazy. Tak jak mówiłem wcześniej, na szczęście udało się wyprowadzić go z nagłego zatrzymania krążenia przez naszych ratowników. W tej chwili układany jest prosto na desce, będą przypinane pasy. Będzie zabezpieczony folią izotermiczną, żeby nie tracił ciepła i będzie gotowy tak naprawdę do transportu.
Który tutaj macie cykl, panowie? Trzeci jedziecie, tak? Dobrze.
Tak jak mówiłem, przez co minimum 2 minuty, najczęściej dzieje się to szybciej. Sprawdzamy oddech, drożność dróg oddechowych, oddech oraz tętno poszkodowanych, ponieważ ich sytuacja może się bardzo szybko zmieniać, czyli ten poszkodowany, któremu został przywrócony oddech i tętno, może to tętno oczywiście stracić, ponieważ jego parametry życiowe nie są niestety tak idealne jak nasze, więc są po prostu jego stan może się szybko zmienić.
Proszę zobaczyć, że mimo tak naprawdę dużej tragedii i wielu poszkodowanych, działa to sprawnie, nie widać chaosu w całej akcji. Wszystko dlatego, że mamy procedury medyczne, które pozwalają nam właśnie całość tego tak zorganizować, żeby to miało ręce i nogi i żeby wszyscy poszkodowani, którzy są naprawdę potrzebujący, uzyskali tą pomoc jako pierwszą, następni są mniej poszkodowani, a na końcu ci, którzy mają tylko delikatne obrażenia. Następnie ratownicy są już dysponowani do grup, które zostały, ponieważ ewakuowaliśmy ciężej rannych poszkodowanych. Zostali ewakuowani przez pogotowie ratunkowe, stąd nasi ratownicy mogą przejmować powoli, pomagać osobom, które jeszcze udzielają pomocy medycznej. Triażysta rozmawia w tej chwili z ratownikiem, który zajmuje się poszkodowanymi z grupy zielonej, dalej konsultuje sytuację oraz sprawdza ich stan, tak aby wiedzieć, czy pomoc jest udzielana w należyty sposób, czy należałoby rozdysponować ratowników do poszczególnych grup. W tej chwili udało się odzyskać funkcje życiowe u poszkodowanego podtopionego. Nasz podtopiony jest trochę zmarznięty po próbie podtopienia w jeziorze, stąd nie będziemy go zamieniać z poszkodowanego plastikowego na normalnego. Zabezpieczymy go tylko z poszkodowanego fantoma zabezpieczymy tylko na miejscu zdarzenia i też ewakuujemy go jak normalnego poszkodowanego. Kolejny z poszkodowanych, czyli porażony piorunem, został ewakuowany w strefę bezpieczną pogotowia ratunkowego, gdzie zostanie przechwycony właśnie przez to pogotowie ratunkowe. Zostanie zamieniony sprzęt z pogotowiem ratunkowym, będziemy mieli z powrotem pełen zestaw sprzętu do ratowania, będziemy mogli dalej udzielać pomocy medycznej poszkodowanym. W tej chwili przygotowujemy do transportu poszkodowanego podtopionego. Najpierw zapinamy poszkodowanego pasami po przykryciu folią izotermiczną. Na końcu są klocki, które zabezpieczają głowę razem z kręgosłupem, razem z kołnierzem szyjnym, pasy na głowę i wtedy już poszkodowany jest gotowy do transportu. Poszkodowanemu oczywiście przez cały czas, jak każdemu innemu, podawany jest tlen, ponieważ po podtopieniu między innymi mamy oczywiście bardzo duże niedotlenienie, stąd podajemy mu 100% tlen. Mamy rurkę, która dostarcza ten tlen, ona ma 10 metrów, stąd w sposób bezpieczny może ratownik, który trzyma torbę R1, nieść ją za poszkodowanym. Tlen przez cały czas jest podawany poszkodowanemu. Ostatni poszkodowany z grupy czerwonej jest ewakuowany w strefę bezpieczną pogotowia ratunkowego. Na końcu mogą zostać ewakuowani poszkodowani z grupy żółtej, których w tej chwili dopiero możemy ewakuować. Nie robimy tego wcześniej, ponieważ Stanowiłoby to zagrożenie dla poszkodowanych z grupy czerwonej. Jeżeli ewakuowani zostaliby poszkodowani z grupy żółtej, pomoc poszkodowanym z grupy czerwonej zostałaby udzielona przez pogotowie później, więc dlatego musimy zgrać tą całą sytuację i najpierw ewakuować poszkodowanych z grupy czerwonej, później żółtej i teraz przygotowują się do ewakuacji poszkodowani z grupy zielonej, którzy pod kontrolą ratownika, który zajmował się nimi przez cały czas, idą do strefy bezpiecznej.
Wszyscy, tak? Zaraz zobaczymy, tak. Wszyscy, Gosia.
Z naszej strony tyle. Dziękujemy serdecznie.